Dlatego przyszedłem.
No, to coś może wyślemy to archeologowi.
Tam jest Kaśka stoi, to szczelimy te koordynaty, nie?
To strzelcie, może, no to może być coś, bo jest fajnie zdobione.
No. Jeszcze Miarek powiedz, że takiego tokena znalazłem, nie wiem, co to jest.
Ale nie wiem, co jakieś łóżko.
Miejscowość Lelów, gdzie odbędą się dzisiejsze poszukiwania, ma bardzo rozległą historię najpierw progresu, a następnie regresu. W XIV wieku było to liczące się miasto, by w XVII wieku być trawione pożarami i działaniami wojennymi, co ostatecznie w 1869 roku doprowadziło do utraty praw miejskich. Do Lelowa od lat 90. corocznie pielgrzymują chasydzi z całego świata, by odwiedzić Ohel Cadyka Bidermana. Również polscy poszukiwacze dość często podejmują się tutaj różnych dosyć fajnych tematów. Trzeba nadmienić, że na terenie Lelowa jest ponad 100 stanowisk archeologicznych. No i to by było tyle z historii. Sprawdźmy więc, co kryje się za malowniczym wzniesieniem. Teraz, proszę Państwa, będzie wywiad. Mamy tu profesjonalistę, opowie nam o tym miejscu, co będziemy tu robić. No.
Będziemy szukać złomu. Kaspas przygotowany jest, tak.
Nieprawda.
No, co my zawsze znajdujemy?
No ale tym razem ma być inaczej przecież.
Złom i śmieci. No ale zawsze tak mówię, a jest tak jak zawsze.
Ale pokazywałeś, że będzie inaczej.
No powinno być, a czy będzie, to się okaże za kilka godzin.
No Arku, pokaż klasę, pokaż klasę.
Pokaż klasę.
Ty czy pole? <laughs>
Mhm. No zawleczka, no co?
Co, gdzie jest August? To nie August?
<laughs> Nie August, to co zawsze. Dziwnie biła zawleczka.
Arek mówi, że zmienimy bieg historii.
Na lepszą?
Nie wiadomo, czy na lepszą. Ważne, żeby zmienić. Ale lepiej na lepszą, bo wtedy będą pisać w książkach. Dosyć czysty sygnał chyba, nie?
No czyściutki, tak, no jest taki.
Drodzy widzowie, na pewno się doczytacie. Bo my, starcy, już średnio widzimy. I mamy koło zębate, tak?
Podoba mi się, że jest stabilna ta wersja.
No i patrz.
Z Mosina. Chyba, jakoś krótka. Ale łuseczka jest. Co to jest? Korona jakaś?
O, coś będzie.
Co to?
Korona Lelowa.
Czy mi się...
Lelów kiedyś był miastem, nie? No to może miał jakiegoś hrabiego.
No to jakiś materiał mi się wydaje dziwny coś, wiesz? Ale... Nie, zapięcie to będzie, nie? Tutaj wchodziła ślówka jakaś. Nic ciekawego. Ale tak wyglądało na pierwszy rzut oka, nie?
Nic fajnego, ale kopnąć trzeba.
Ale jest takie jakieś, widzisz, jest jakieś takie kropkowane.
No właśnie jest kropkowane.
Szczelimy i do woreczka i zobaczymy. No co, mogę wziąć?
No pewnie.
To od razu się tu wrzuci gdzieś. Takie dziwne takie, nie? Nikt teraz rzeczy by takiego czegoś by nie robił. O, łyżka jest ładna, no, kultura, ale łyżka jest super.
Jakaś miedziuszka? Nie widać. Stara łycha. No tutaj trzeba każdy śmiać oglądać po cztery razy, bo może być, wiesz, coś ciekawego.
Piękne.
No, tu gdzieś akumulatora czy coś, wiesz? To jest nic, nic starego, wiesz?
Nie, to stare to wiem, ale...
No to chyba to jest akumulatora, bo tam z jakiejś części. Delikatny sygnalik.
Sygnalik delikatny, ale znalezisko.
Też delikatne.
Ostrze jakieś.
Nie, kawałek blaszki.
Pod drzewem.
Ale to nie jest nieśmiertelne. To nie, to jest, masz podkówkę z buta.
Albo podkówkę z buta.
No widzisz, gwózdki tu były, no to wygląda jak nieśmiertelnik.
Nawet do wzięcia chyba.
Duży złom.
O, co to jest?
Tak bym gdzieś to już widział.
To jest tak jakby do gaszenia czegoś albo co.
Czerwone.
Przeciw.
Widzowie niech powiedzą. Mi to się z tym czymś kojarzy, ale tu by drzewo wchodziło jakieś, coś tak.
Odpowiedź A, B, C, D. 50 na 50?
Ładny, o, ładny. Mhm.
O, scyzoryk.
A to jest... Nie, scyzoryk czy z noża to jest?
Chyba scyzoryk mi się wydaje.
Albo nóż, wiesz, może być stary jakiś, bo nie widać, żeby tutaj...
Ale ładne, no.
No ale zdobiony, no stare to będzie też. Nie aż tak, ale stare, ładne. Trzymaj.
No sam mówiłeś, że to był szlak Kraków-Poznań, nie?
Nie.
No.
Tu, centralnie.
Mówisz, a potem jest.
Przeorane jest tylko.
No i dotarliśmy na pole.
Tu już jest inny w ogóle.
Przeorane, ale nie zasiane. Także mamy szczęście, tylko mówisz, że dużo kamieni jurajskich.
I tak mówię, pole nie całe, tylko do drzew, nie?
Mówisz, że to jest to, tak?
Tak, to jest to. Tak.
Ten moment w Lelowie, kiedy ODYN zazdrości, że jeździ po Francji. Mówiłeś, obiecałeś.
Obiecanki, tacanki. A tym coli radość.
Ej, no, wybory już były. Odczuwalna grawitacja.
Więc grawitacja razy dwa. Ale zielone, patyna choćby. Jakiś ich tam jest, czy mi się wydaje, zobacz. Czy coś tam widzisz więcej niż ja?
To jest chyba, wiesz co, ten rozrysowany ten szlak, który tu biegnął.
Aha. I te skrzyżowanie tych szlaków, tak? Co masz? A w bryłce, dawaj.
Co ci, co?
Patrz.
Je.
Czwórka, o to jest pierwsza wojna. <laughs> Gdzie?
Forev. Tutaj zaczynali.
No i ładnie.
No, ładne.
Jakieś bicia są na guziczku?
Arek zaraz spojrzy, tylko na razie jest zajęty swoimi skarbami.
Czekaj, jestem zajęty swoimi. Mhm. Mhm, dobra. Co zawsze? To jest plecaka chyba czy coś takiego, wiesz? To jest współczesny, aluminiowy.
Gdzie pierwsze cyferki są daty? Chyba 7-0 się kończy. 1670 może być, nie?
Ja, Arku. Właśnie skończyłem czytać historię Lelowa. Jest taka trochę smutna w sumie. W XVI wieku to było miasto wymieniane razem z Radomiem, jeśli chodzi o wielkość.
No widzisz.
No, ładny wzór. No. Fajny. Nie mogę się napatrzeć.
To sobie zrób stop klatkę, bo sobie zdjęcie zrób.
Dobra. Dobra, oddaję. Ale jak mów.
Czekaj. Co?
No coś tu jest.
Coś. Luka masz?
No.
Tak?
Co? No to.
No co ja mogę wiedzieć, co to jest?
Arku, także quiz na sobotę. Co najbardziej się przyczyniło do rozwoju Lelowa?
Pasta do zębów.
Nie, sukiennictwo. <laughs>
Co za głupek.
Ale no patrzcie, widzicie? Widzicie?
Guzior? Nie. Monetka jakaś.
No po prostu, wiesz co, krzyczymy, trzeba krzyknąć i wtedy dajesz reklamę na filmie i wtedy ludzie czekają po reklamę.
Nie, medalik. Według mnie stary może być medalik, patrz, bo jest takie wydaje mi się, że to jest medalik.
Medalik to jest?
Taki stary. Tak, bo jest za dużo są wybrzuszenia, wiesz, zobacz sobie tutaj.
A no... Ale też kształt też to jest.
Jest, tak. To...
Coś jest, coś tam.
Nie? To mi się wydaje, że to jakiś medaliczek będzie.
Widzę jakieś twarze.
To jest chyba Bozia, nie? Nie jest to Bozia?
No, Maryjka może by jeszcze coś tam. Jak potem będzie oglądało.
Ale tak się ułożyło.
Wyglądała choćby taka duża.
No dalej widać, jakby duża była. Tak to widać, o.
Ech.
A co jest tak naprawdę? Patrzcie, widzicie to teraz tam? Tak fajnie się uśmiecha.
Gdzie?
No tam się uśmiecha. A ty co masz? No pokaż to, co masz.
Nic.
Pochwal się.
Jakiś ołów chyba.
Ołów!
Tak. Jest takie, no jest nawet...
No. Dlatego przyszedłem.
No, to coś może wyślemy to archeologowi.
Tam jest Kaśka stoi, to strzelimy te koordynaty, nie?
To szelcia, może, no to może być coś, bo jest fajnie zdobione.
No. Jeszcze Miarek powie, że takiego tokena znalazłem, nie wiem, co to jest.
Ale nie wiem, co jakieś uszko. To coś było urwane. Ale ładne, no to zrzucimy od razu do... I szelcie tam koordynaty.
To jest jakaś moneta zastępcza, nie? Bo to jest z rantem z monety to jest zrobione, tam coś po niemiecku pisze.
To wyczyścimy, zobaczymy. No, może monetka jakaś tak, no coś tam, coś to może być, ale to jest zarąbiste.
No.
To za chwilę wyślemy do archeologa i niech się wypowiada.
Czytałem historię teraz, bo miałem chwilę. To przy rozbiorach już Lelów.
Padał, no on był w średniowieczu bardzo.
No już był. Z 11 mistrzów sukiennictwa zostało 3 wtedy.
Wydaje mi się, że to jest francuski orzełek, ale nie
O, ile monet, ile jak bogato.
Ja pisał sreberko.
jestem pewny. Sreberko.
Sreberko, zajebiście.
Fajne 50 groszy.
Groszy, no to one zawsze są piękne te nasze.
PRL.
To się potem zobaczy, wiesz, jakieś.
To też jest nasze przedwojnie.
To jest bratynka najprawdopodobniej.
Zgadza się.
A to trzeba zobaczyć, jak się
To właśnie też nie wiem.
orzeł. Jakiś.
1780.
No nie mówię, że nie na dróżce.
No to się nastarałem, takie ładne ujęcia. Srebro!
Ja.
<laughs>
Akurat na dzisiaj.
No, idziemy na odznakę.
1918.
Coś tam, coś tam, coś tam.
Z niepodległością akurat związane.
No akurat na dzisiejszy dzień, no to gratulacje. Pamiątkowa Polskiej Organizacji Wojskowej.
Widzieliście? Trwają konsultacje z archeologiem. Może saper będzie wiedział też, co to może być, zwłaszcza ta rzecz, która przypomina klucz. Mamy trzy krajcary, to była ta srebrna moneta. W bardzo ładnym stanie.
Jochowski.
Widzicie tutaj koronę?
Ram chyba producent jest, a tu jest Warszawa.
Ja widzę.
Świat 15. No super. Tutaj zajechana jest.
Jak na 100 lat to nie o tragedii.
No. Ciekawe, będzie to wyglądało, nie 100 lat w ziemi.
Jest takie rzeźbienie, trochę już w...
Taka bardziej, ja wiem, jak wygląda.
Z jednej strony bardziej, a z drugiej strony...
No zobaczymy. Kiedyś Słatka przyjedzie, to pogadamy bo mi dzwonił ty archeolog, może tutaj przyjedzie.
Jest taka jakby oko, jakaś taka łezka tutaj tak nacinane.
Archeolog?
Mm. To jest tego krzyża może być.
Mhm. A to?
No to ja mam chyba część tego.
Część, tak, dokładnie. Widzisz, patrz.
Puzzle zaraz poskładamy.
No, to jest część ze krzyża. Ręce, widzisz? Jezuska. Guzik arsenowy. Dokładnie, ciekawe.
Gdzie? To?
No.
Że tu jest jakieś, widzisz, jakieś rzeźbienia.
No ale to masz guzik arsenowy, patrz, ja mam taki sam. Tak się nazywa, to jest guzik arsenowy.
A, ładne.
I są różnego rodzaju.
No, ten był piękny, no.
O, ten tutaj mój już trochę posunięty przez czas.
No ale widzisz, to są guziki arsenowe, one mają tam różne jakieś takie właśnie
Ładne.
rysunki. Do ciasta może by nie, a to z łyżeczki trochę takie kurde dziwna ta łyżeczka, no ale patrz, jakie ładne zdobienia tu są.
No są właśnie jakieś ornamenty.
Tu też widzisz, tu też miedziusz, ale nieładne.
Próbowałem znaleźć, ale to takie, wiesz, wszystko wyskakuje.
Ale długi film będzie.
O cholercia, co to jest? Aluminiowe? Za dużo tego dajesz na raz, ale piękny orzełek.
Nie, coś tam jest napisane.
No a to zrobić za chwilkę w Google obiektyw, zdjęcie i guzior do guziori. To jest kopieja widać. Kopiejka to jest prylu, prylu, kopiejka, ten krzyżyk.
Bateria słaba, ale patera, <laughs> tak?
O, co to jest?
Wyszedłem taki jeszcze na ostatni rekonesans.
Ja pierdolę.
W tych wysokich trawach.
No nie wiem, ale to jest fajne. <laughs> Mi się to wydaje, że to by mogło być do konia, nie?
Ale to by raniło bardzo, to by nie...
Tak. A to by raniło, bo jest faktycznie, no głupie te są wasze
No, ozdobne.
Jakaś ozdoba, kurde.
Tak, element właśnie tego, no gdzieś dwuboczny, tak.
coś, ale ma przyjechać archeolog, nie wiem, czy przyjedzie, czy nie, to
Nie wiem, czy to nie jest bateria?
no pięć sreberek najprawdopodobniej jest. No to wypad jest zarąbisty. Chcesz, nie orzeł dwugłowy, czy mi się wydaje.
Najczęściej się mówi, że nie
Tu jeden.
Właśnie takie kształty, ale
Kopiejka to była?
Zobacz.
ciężko.
No to da się tak jedynie.
Może tak coś...
Dobra, ja będę uciekał.
Trzymaj się.
Koordynaty wysłałem ci na Facebook.
Widziałem, dzięki, tak, dzięki.
Trzymajcie się.
Hej.
Cześć.
To jest... Tak, to też z bramy, nie?
Bramy, nie?
Tutaj widać, że to w taki sposób
Ciężko powiedzieć.
Nie, teraz wygląda coś ala...
wszystko jest nie?
Wszyscy już pojechali i teraz Arkadiusz nam powie, jak było.
Ludzie mówią, że było super, więc znajdki były. No najciekawsze to chyba ta zawieszka z sakiewki, zabytek podobno, tak archeolog twierdzi. No i te odznaka, ten krzyż POW. Później była ten zapobór, ta tabliczka aluminiowa z 35. 5 sreberek najprawdopodobniej. No i resztę to będziecie widzieć już na nagraniu.
Polski Związek Wojskowy, tak? Nie, jak to było? Polska Organizacja Wojskowa, że 1918, a dzisiaj 11 listopada, nie? To się tak złożyło.
No to jest tak się złożyło właśnie, że trafione w tym czasie.
Niegdyś w Lelowie znajdował się zamek oraz zakon Franciszkanów. Tych budowli już nie ma. W miejscu, gdzie był zamek, istnieje teraz cmentarz. Również mury miejskie zostały rozebrane i w XIX wieku Lelów utracił swoje znaczenie administracyjne. Natomiast historycznie, jak mogliście się przekonać, no były to jedne z ciekawszych poszukiwań w ostatnim czasie. I myślę, że tak jak kierownik Arkadiusz powiedział, po zimie, kiedy roślinności będzie mniej, będzie można tam wrócić i wtedy sięgniemy troszeczkę głębiej, no bo detektory będą miały te kilka centymetrów jeszcze mniejszy dystans. Może uda się także ogarnąć inne miejsca w pobliżu, ale to się dowiemy, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja się z wami żegnam. W weekend będzie jakiś film od kierownika Dawida, bo był w Bieszczadach i gdzieś tam jeszcze. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Moi przyjaciele, nasz parówkożerca chyba o nas już całkiem zapomniał.
Raczej ślimakożerca.
Musiałem opuścić to miejsce. Niech już zwiedza lepiej tą Europę jak najdłużej, bo tu narobiłem dużo problemów.
Może ten problem sam się rozwiąże, gdyż słynne golumpy powracają na sklep ODYNCE w serii limitowanej do 23 grudnia lub wyczerpania dostawy.
Zjadłem jakąś bagietkę.
Dziadkiem bym się wszędzie zmieścił.